Prawidłowo i mądrze funkcjonujący system opieki zdrowotnej to taki, w którym każda z uczestniczących w nim stron ma, zna i rozumie zasady jego funkcjonowania. Widzi zarówno te rzeczy, które są dobre, dostrzega jednak również te, których poprawa byłaby z korzyścią dla pełniejszego zabezpieczenia zdrowotnego. Takie działanie pozwala na to, aby pacjent w swojej trudnej sytuacji czuł się bezpieczny, czuł, że nie jest sam. Lekarzowi daje możliwość wykorzystania pełnej swojej wiedzy, czasu, jak również sprzętu, po to, by jak najlepiej, najnowocześniej doprowadzić pacjenta do zdrowia. Rozumie frustrację pacjentów. Wierzę jednak, że mają oni świadomość, że ta frustracja dotyczy również lekarzy. Mam nadzieję, że nie zapominają, że my również jesteśmy ludźmi. Jestem lekarzem. Jestem człowiekiem. Jestem pacjentem.